Serio nie wiedziałem, że nadal istnieją ludzie, którzy myślą, że kawa z termosu to to samo co świeżo zaparzona kawa? Też tak kiedyś myślałem, aż w końcu spróbowałem czegoś lepszego, no bo bądźmy szczerzy, kawa, która stoi kilka godzin w termosie, traci ten swój cały smak, aromat, no i robi się po prostu nijaka. I właśnie dlatego postanowiłem kupić sobie tą mobilną kawiarkę i naprawdę jest to mój najlepszy zakup w tym roku. A przygotowanie kawy w tym jest bardzo proste. Jedyne, co wystarczy zrobić, to odkręcić sobie tą górę, wlać sobie odpowiednią ilość wody do tego. Następnie trzeba odkręcić tutaj na dole tą komorę. Jest to komora na naszą kawę. Tutaj możemy sobie dać kawę sypaną lub tutaj możemy dać sobie jakieś kapsułki. Jak już sobie damy kawę, to wystarczy, że zamkniemy sobie te komory z powrotem, zakręcimy sobie ten dół i po prostu dwa razy klikniemy ten przycisk. I w zaledwie trzy minuty, tak, i w zaledwie trzy minuty ta mobilna kawiarka zrobi mi świeżo zaparzone espresso, a nie jakąś kawę z termosu, która stoi tam już godzinami, która nie ma smaku, no i jest po prostu nijaka. I najlepsze jest to, że naprawdę nieważne czy góry, plaża, auto czy praca, wszędzie mogę sobie zrobić moją pyszną i ciepłą kawę. No i w dodatku zobaczcie, jakie to jest małe, przecież to jest wielkości mojej dłoni, a mogę sobie w tym zrobić ciepłą, pyszną kawkę. Więc jeżeli ty też zwracasz uwagę na smak kawy lub często wyjeżdżasz w jakieś podróże, to link do strony, na której kupiłem tą mobilną kawiarkę, zostawiam wam w opisie mojego profilu.